Cześć, nazywam się Patryk, witam Was na kanale firmy pro-chem. Dzisiaj będziemy usuwać plamę oleju z kostki brukowej. Będziemy do tego potrzebowali naszego preparatu EXPERT. Jest to koncentrat do odtłuszczania i mycia. Przyda nam się również szczotko-zgarniacz. Zobaczcie, jak to wygląda.
Call me in the city and I'm lurking 60. If the brothers on the L, then I think you know the word. All the racks be in the luggage and it's going to our turf. Everybody in the
Jak widzieliście, preparat po kontakcie z wodą przybrał konsystencję mleczka. Jest to stężenie mniej więcej 30-40%. Następnie roztwór ten wylejemy na plamę oleju i będziemy szorować twardą szczotką. Preparat ma za zadanie wyciągnąć olej z wnętrza kostki na powierzchnię, tak aby można było go łatwo spłukać. Po wyszorowaniu należy pozostawić roztwór na około 30 minut. Jeśli po tym czasie plama nadal będzie widoczna, należy powtórzyć czynność, a dodatkowo przykryć zabrudzone miejsce kawałkiem folii. Dzięki temu preparat będzie wolniej odparowywał, co wydłuży jego czas działania i zwiększy skuteczność czyszczenia. Minęło 15 minut. Wygląda na to, że plamy już nie ma. Teraz spłuczemy to myjką ciśnieniową i sprawdzimy efekt. Jak widzicie, ekspert poradził sobie bardzo dobrze. Po plamie nie ma ani śladu. Szczotko-zgarniacz, którego użyłem wraz z kijem aluminiowym, znajdziecie w naszej ofercie. Zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia ponownie.